Witam, tu SLPT. No, nagrywam oddzielnie dźwięk, niestety, bo coś było z filmikiem, Frap coś nie nagrał, inne programy też nie, więc no zaczynam, oglądajcie. Niestety nie zobaczycie intro. Nie wiem czemu. Ale okej.
Nazywam się Diego.
Hej Diego!
Jestem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Tak naprawdę nie ma imienia, nigdy nie powiedziano dla tych, którzy nie grali w ogóle w Gothica.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Po prostu będzie sobie stał na ławce. Znaczy siedział.
Dzięki za pomoc.
Jak sobie chcesz. Miło było cię poznać.
No i tutaj zbierałem pochodnie, kontrol i strzałka do przodu. Właśnie to jest bardzo dość trudne do opanowania sterowanie, ale potem to już nic nie ma. Idziemy dalej. Prosto. Prościej. Najprościej. A dokładnie po krętych drogach. Teraz do skrzyni jeszcze zajrzymy. U mnie nie widać tej grafiki przedmiotów, nie wiem czemu. Więc może jak znacie jakieś pecze do tego, które to naprawiają albo coś. Nie wiem, jaką mam wersję. Przed paru lat, ale tu nie piszę chyba. Na pudełku nie piszę. Więc nie mogę wam powiedzieć. Zbieramy jagódki.
Tutaj gdzieś powinien być miecz. Czy wziąłem już go? Nie, mi się trochę zacina obraz, jak nagrywam narrację. Więc nie wiem, jak on dokładniej będzie, ale... Je, miecz ścierwego. System walki jest też właśnie trochę taki toporniejszy, ale potem można łatwo duże kontry robić. Znaczy nie kontry, tylko kombos. Trochę się przejęzyczam, więc sorry. Sorry. To tam gdzieś powinien być jeszcze ten inny miecz. Szukam go, ale... Pamiętam, że był jakiś taki lepszy. Ale maczugę tylko tutaj można znaleźć niestety.
Teraz mogę się sugerować tylko dźwiękami z gry, bo jakoś nie mogę zobaczyć tej podświetlenia. No. Nie mogę znaleźć tego. No, nie wyświetla mi się wideo. A nie wiem, czy audio też dobrze. O, dobra, jeszcze się naprawiło.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
A chyba też z opóźnieniem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Fajnie. A jeszcze gadać z drugim gościem.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili.
O. Teraz jeszcze gadać z drugim gościem.
Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
No fajnie, tylko...
Będę o tym pamiętał.
Ale ja chcę z tym drugim gościem gadać.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Akurat mam dwa.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim.
Przerośnięte góry.
Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę.
To jest podstawa walki w RPG-ach, więc... To chyba oczywiste. Ale z drugiej strony w czasach, kiedy powstał Gothic, nie byłoby dużo takich.
Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia.
Fajnie.
A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Bo będzie kuku.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
A po ile to jest?
Ja widzę teraz, jak przechodzi przez most, nie wiem, czy jak wy widzicie. Bo sugeruję się bardziej audio. Mam bardzo mało miejsca na dysku C, gdzie jest Windows, więc
A ty dokąd się wybierasz?
to mi trochę opóźnia.
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Ale Fraps nie chce nagrywać dźwięków z gry, tylko ani tego Skype'a. Po prostu nagrywam mój dźwięk
Chciałem się tylko trochę rozejrzeć.
To cię będzie kosztować 10 bryłek rudy.
chyba. No.
Nie mam tyle przy sobie.
Cóż, tym razem zrobię wyjątek, bo jesteś tu nowy.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować. Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej, więc gdzie jest pies? Tu jest pies. Tak, tutaj go widać już.
Mam już dość.
Tu sobie siedzi. Jeszcze się muszę, bo ja na początku już to z nim rozmawiałem i nie chciałem się gadać. A tu, więc tutaj muszę jeszcze z nim zagadać o parę rzeczy obozowych.
Pewnie masz rację.
To nie było zbyt mądre.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Żeby dołączyć do tego zamku.
Na nikim nie można polegać.
Kiedyś takie sprawy. To się chyba nigdy nie zmieni.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
To nie mój problem.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada.
Lepiej się w nic nie pakować.
Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów.
Mam już dość tej paplaniny.
Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Trzymaj się.